Pani rzecznik, tutaj pan poseł oszacował, że 2/3 społeczeństwa będzie się cieszyło.
Cieszę się, że pan do tego nawiązuje.
A jak Konfederacja do tego podejdzie?
No nie jestem przekonana, czy 2/3 społeczeństwa będzie się cieszyło z nowego rządu, bo w najnowszym sondażu przeprowadzonym dla IBRiS aż 40% Polaków uważa, że Donald Tusk będzie premierem złym bądź fatalnym. Więc tutaj nie szarżowałabym tak bardzo z tym poparciem i z tą radością wśród Polaków dla rządu premiera Donalda Tuska, szczególnie, że duża część Polaków pamięta doskonale, jak wyglądały rządy Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego przed rządami Prawa i Sprawiedliwości. Rozumiem, że teraz te dwa ugrupowania będą, czy te dwie siły polityczne znowu będą się przerzucać argumentem, że przez 8 lat rządów PiSu, a wcześniej było przez 8 lat rządów Platformy, ale zostawmy to. To, że prezydent Andrzej Duda powierzył misję tworzenia rządu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, było dosyć oczywistym ruchem, bo po pierwsze, prezydent Andrzej Duda podczas spotkań z komitetami wyborczymi otrzymał sygnały, że co najmniej dwa mają większość do ustanowienia rządu, więc jakąś decyzję musiał podjąć. A patrząc czysto politycznie ze swojego punktu widzenia, z punktu widzenia pana prezydenta, no jak mógłby wytłumaczyć decyzję, gdyby powierzył misję tworzenia rządu Donaldowi Tuskowi? To było logiczne, że powierzy ją Mateuszowi Morawieckiemu. Skutki tego są takie, że oczywiście część polityków Prawa i Sprawiedliwości miała czas na zagwarantowanie sobie takiego miękkiego lądowania, tak jak choćby pan Artur Soboń w Narodowym Banku Polskim, czy też inni politycy. Co do stanowiska Konfederacji. Konfederacja bardzo cieszy się, że premier Mateusz Morawiecki nie będzie już premierem, ale z drugiej strony też bardzo mocno ubolewamy, że tym premierem będzie Donald Tusk. Zdecydowanie zagłosujemy przeciwko obydwu premierom, a jeżeli państwo lubicie mocne wystąpienia Sławomira Mentzena z mównicy sejmowej, bardzo się z tego powodu cieszę, bo jutro będzie kolejne z nich.
Co, jeśli przyjdą nowi ministrowie, jak przyjdą, co zostaną w ministerstwach?
No, oczywiście każdy się nad tym zastanawia, co zostaniemy po rządach Prawa i Sprawiedliwości. Różnica między Konfederacją a innymi partiami polega na tym, że my, obiecując na przykład zwiększenie kwoty wolnej od podatku, zdawaliśmy sobie sprawę z kondycji budżetu państwa i chcieliśmy znaleźć rozwiązanie, by jakoś wypośrodkować wydatki i by nie stworzyć dziury budżetowej, która powstałaby właśnie po wprowadzeniu kwoty wolnej od podatku. A teraz okazuje się, że na przykład Koalicja Obywatelska czy nowa koalicja, która stworzy rząd za kilka dni, no wielkie zdziwienie, bo okazuje się, że w budżecie pieniędzy nie ma i nie będzie chociażby właśnie na podwyższenie kwoty wolnej od podatku i w 2024 to jest niemożliwe. Próbują sobie znaleźć różnego rodzaju wymówki, że przecież nie wprowadza się takich zmian w związku z nowym rokiem podatkowym.
Rozwiązanie takiej sytuacji jest bardzo proste. Wystarczy ustawą wprowadzić kwotę wolną od podatku od 2025 roku i będziecie mogli spokojnie przewidzieć ten wydatek na budżet właśnie w 2020.
Ale zostawmy to pani poseł nowemu ministrowi finansów. Niech on się wypowie, bo na razie jest stary minister finansów. I
Ale to jest wasza obietnica wyborcza. To jest wasza obietnica wyborcza, w której teraz się wycofujecie.
Ale my ją zrobimy. Znaczy ja chciałem uspokoić, to ona będzie zrobiona. To będzie...
To był jeden z konkretów na
Nie wycofujemy się.
nikt się nie wycofuje.
100 dni waszych rządów i już doskonale wiemy, że nie zostanie to wprowadzone w ciągu 365 dni, a co dopiero w ciągu 100 dni.
Ale do końca listopada trzeba takie decyzje podejmować, a nie...
Ta pewność pani nie wzbudza podziw.
No, <laughs> pewność wynika ze słów waszego przyszłego premiera. Także, panie pośle, no, przy całym szacunku wystarczy być na bieżąco z wypowiedziami własnych liderów.
Nie, nie, nie. Nie, ale premier nie powiedział, że tego się nie da sprowadzić w ciągu 360 dni.
Wystarczy być na bieżąco, wystarczy, ja mówię o studniach.
To jest pani antycypacja.
Wystarczy być na bieżąco z wypowiedziami własnych liderów własnej koalicji. Oczywiście, że zastanawiamy się, co zastaniemy po rządach Prawa i Sprawiedliwości, tak jak powiedziałam. Tylko Konfederacja zwracała uwagę na to, że Prawo i Sprawiedliwość dokonało takiego sprytnego zabiegu z wyprowadzeniem pieniędzy poza budżet państwa. Premier Mateusz Morawiecki stworzył sobie alternatywny budżet, który wynosił kilka chyba set miliardów złotych, jeżeli opieramy się na raporcie Najwyższej Izby Kontroli. Do końca jeszcze nie wiemy, jaka to jest kwota. Jest to budżet całkowicie poza kontrolą parlamentu. Kontrolę nad nim sprawuje wyłącznie premier Mateusz Morawiecki. Pytanie, co z tym się stanie, kiedy władzę obejmie nowa koalicja? Czy będzie próbowała jakoś ten budżet rozwiązać i spłacić, czy będzie korzystała z tego samego mechanizmu? No bo jeżeli będzie korzystała z tego samego mechanizmu, chcąc pokryć swoje obietnice wyborcze, których jest bardzo dużo, które przecież te obietnice wyborcze rzucała na lewo i prawo, byleby odebrać nasz elektorat, który, jeszcze taka dygresja, będzie coraz bardziej rozczarowany chociażby działaniami Trzeciej Drogi i Koalicji Obywatelskiej i jestem pewna, że będzie w przyszłości wracał do Konfederacji. Jeżeli będziecie używali tego samego mechanizmu, to po raz kolejny udowodnicie, że absolutnie niczym nie różnicie się od Prawa i Sprawiedliwości. Co zrobicie z alternatywnym budżetem, który został stworzony przez rząd Mateusza Morawieckiego?
Ale pani poseł, ja pani odpowiem w krótkich żołnierskich słowach, że przecież ten temat został podniesiony w czasie kampanii wyborczej. To był jeden z największych zarzutów, które stawiały wszystkie ugrupowania, które wchodzą.
I co teraz z tym zrobicie?
No będziemy likwidować wszystkie wydatki, które nie są pozabudżetowe, wszystkie fundusze, które zostały utworzone w naszym zdaniem niezgodnie z konstytucją. To wybrzmiało chyba już tyle razy, czy to jeśli chodzi o Koalicję Obywatelską, PSL, Hołownię czy Nową Lewicę.
Panie pośle, jak nigdy trzymam pana za słowo.
Ależ proszę.
Panie ministrze, pan co prawda jest ministrem prezydenckim, a nie w rządzie Mateusza Morawieckiego, ale pan zgadza się z taką oceną, że istnieje alternatywny budżet na kilka miliardów złotych?
Nie, no tutaj padały słowa kilkaset miliardów złotych, tak słucham i I powiem,
O ile się nie mylę, raport NIK-u podawał ponad 100 miliardów.
ja bym bardzo ostrożny był, jeżeli chodzi o raporty nikowskie w ostatnim czasie, bo czy one są zgodne z rzeczywistością, to mam wielkie wątpliwości.
Znaczy, panie ministrze, jakby wiemy, że gdyby pan Marian Banaś dalej był po stronie Prawa i Sprawiedliwości, to nie byłoby problemu z raportami NIK-u oczywiście, a ponieważ jest przeciwny PiS-owi, no to teraz raporty NIK-u są nierzetelne.
No tak, wiem, tak. Panie redaktorze, istota jest taka w każdych rządach, że i w demokracji, że to obywatele dokonują tej oceny co 4 lata, a czasami wcześniej.
Doskonale.
Więc bardzo szybko będą mogli zweryfikować to, co było zapowiadane w kampanii wyborczej, te wszystkie hasła, obietnice wyborcze. Przecież budżet nie jest robiony pod ziemią. Kto chciał się z nim zapoznać, to się z nim zapoznał. To są dokumenty rządowe, one są na stronach internetowych i doskonale było dla kogoś, kto chciał, doskonale była znana sytuacja budżetowa, a lekką ręką wypowiadane obietnice wyborcze potem są weryfikowane.
Chciałem uspokoić i pana ministra
No ja nie jestem zdenerwowany, spokojnie.
bardzo i Konfederację. Te nasze obietnice będą zrealizowane.
No, zobaczymy.
Po pierwsze, no, nie dane nam jeszcze jest rządzić
Zobaczymy.
No tak.
przez różne zabiegi Prawa i Sprawiedliwości. Te przeciąganie przez 2 miesiące tak naprawdę.
Panie pośle, spokojnie, te 100 dni będziemy liczyć od momentu, kiedy obejmiecie władzę.
Przecież. No dobrze, ale macie do tego absolutne
Żaden problem.
Od wtorku.
prawo i na to czekamy.
Środy, przepraszam.
No to na to czekamy.
Żaden problem.
Natomiast to, co możemy już zrobić, na przykład nie musimy ratować różnych trudnych sytuacji, które PiS nam pozostawiał, to co możemy zrobić, to robimy.
Środy.
No ale tak jak będziecie się zabierać od wiatraków, to będzie ciężko z tym wszystkim.
Jest ustawa o pielęgniarkach, którą wyciągnęliśmy z zamrażarki, bo obiecaliśmy. Została przegłosowana, pierwsze czytanie się odbyło, czekamy na nowego ministra bądź panią minister zdrowia. Będziemy na Komisji Zdrowia o tym dyskutować. Bo obiecaliśmy, że będzie finansowanie in vitro, bo to jest dzisiaj naprawdę kwestia cywilizacyjna, bo mamy bardzo niski przyrost naturalny i chcemy pomagać tym parom, które są bezpłodne. No i ta ustawa została przegłosowana. Przecież jeżeli była ustawa dotycząca kwoty wolnej od podatku 60 tysięcy złotych, o czym pani wspomina, tak?
Mhm.
No to przecież wy złożyliście taki projekt ustawy, nikt go nie chce blokować, wycofaliście go, bo popełniliście w nim błąd i złożyliście go po raz kolejny. Będziemy nad nim za chwilę też pracować. Więc jakby nikt tego...
Złożyliśmy autopoprawkę.
No okej, ale ja nie mówię tego złośliwie, tylko chcę pokazać, co się w parlamencie dzieje, że nikt nie odrzucił tego waszego projektu. Powiedzieliście, składajcie, będziemy nad tym dyskutować, to jest nasz pomysł też w kampanii, chcemy nad tą ustawą pracować.
Dlaczego Platforma Obywatelska głosowała przeciwko naszemu postulatowi, by rzeczywiście realnie zlikwidować zamrażarkę i wszystkie projekty ustaw, które trafią do Sejmu, były procedowane w ciągu pół roku?
Ale tak się dzieje.
Ale dlaczego zagłosowaliście przeciw?
No ale my nie chcieliśmy robić rewolucji w regulaminie, bo tak się dzieje, zresztą nie.
Ale to nie jest rewolucja, to jest jeden z postulatów marszałka Hołowni.
Ale my zrobiliśmy tak, że bez zmiany regulaminu te ustawy wchodzą. No proszę zwrócić uwagę, znaczy to my wyciągamy dzisiaj tak naprawdę ustawy zamrażalki, które przez lata leżały w prawie.
Dlaczego ustawy, które zostały złożone jako pierwsze w najnowszej kadencji, właśnie w tej zamrażalce leżą, a ustawy, które były złożone jakiś czas temu, są procedowane?
Ale mamy marszałka, ale proszę pani, ale mamy marszałka miesiąc czasu, mamy miesiąc czasu i większość ustaw z tej zamrażalki wyszło.
Panie pośle, jasna deklaracja.
No też nie da się wszystkiego zrobić, no dajcie nam szansę, tak?
Jasna deklaracja. Kiedy jest realna szansa na to, żeby rozpoczęło się procedowanie naszych dwóch projektów ustaw dotyczących kwoty wolnej od podatku i dobrowolnego ZUS-u?
O tym, jak złoży Platforma, ja pani odpowiem, bo byłem trochę dłużej w parlamencie. Tak to działa.
No ale wy tak samo robiliście.
No ale ja tylko mówię, że tak to działa.
Składaliście swoje ustawy.
Nie, ale to jest prosta.
Świetna klasa polityczna.